Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Z cyklu dzisiaj zagramy sobie w Forza Horizon jeden na Xbox One. Słuchajcie, dzisiaj wybieramy sobie... E, dzisiaj ścigamy się ogólnie w zawodach e, tych pomarańczowych się ścigamy w zawodach. I to znowu w Horizon Colorado dwa tysiące dwanaście. I to będą już prawie... To już prawie są końcowe odcinki tego oto, jak to się mówi, maniaka. Okej, dobra. My musimy kontra kon...
They say that motor racing is a rich man's sport.
Z kontaczem będziemy walczyć.
I say it's no sport. It's a battle to the death.
Dobra. Ech, sorki. Dobra, jedziemy. I gramy sobie ogólnie w na Xbox. No gra to jest na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale no. Dobra. Musimy cztery okrążenia zrobić, ziomeczki. Dobra, słuchajcie, gramy dalej. I to... Dalej będziemy grali sobie na tej, no, wyścigi gramy dalej, no. To już jest chyba któryś odcinek z kolei z Forza Horizon jeden. Like, sub się przyda. Już niedługo kupuję kierownicę Logitech i może nagram. Wow. Gdzieś się tak ja poleciałem. Wiem, naprawdę super ten, ale dobra. Sorka, że nie nagrałem tego w dwa tysiące dwunastym, ale wtedy jeszcze nie byłem youtuberem i, i wtedy byłem młodszy, chyba miałem, no nie wiem, już chyba z sześć lat miałem wtedy. Ja dobra, nie wiem. Kurde. A zacząłem nagrywać jak miałem chyba jedenaście lat, czyli pięć lat później. Dobra. Spadaj z tym kontaczem z tyłu.
Lajkujcie i subskrybujcie kanał. A już niedługo może będzie Forza Motorsport jakaś. Dobra, już robimy trzecie okrążenie. Ogólnie ta gra mi się bardzo podoba. No też Horizon dwa. Pierwsza jaką grałem to chyba była Horizon trójka, jaką grałem Forza Horizon. Ogólnie pierwszą Forzę, w jaką grałem, Forza, bez Horizon czy Motorsport. To była Motorsport siedem. Znaczy nie siedem, tylko pięć to było. Ale dobra, gramy dalej, ziomiska. Poja- niech się pojawi ogólnie na kanale już jakieś e, dziewięćdziesiąt subskrypcji się pojawiło. Także wiecie już, o co mi chodzi. Na tej kierownicy, znaczy no nie, nie gram na kierownicy, tylko ja gram na, na padzie. Na padzie z Xboxa One się lepiej gra niż na trzysta sześćdziesiąt. Bo trzysta sześćdziesiąt trochę ciężko się skręca w tej grze i tak różnie. So, także jak mówiłem, ta gra mi się ogólnie podoba, ładne kolory ma, wszystko ma ładne ta gra. Forza Horizon jeden. Wyda-, powin-, względem mnie powinna być w zestawie z Xboxem One do kupienia, tylko no trudno, ja bym zrobił tak, że kazałbym zrobić im, że jakbym na przykład zrobił tak coś, to bym kazał im Forza Horizon jeden w zestawie z Xboxem One. Albo Forza Horizon dwa w zestawie z Xboxem One i jeszcze Motorsport pięć, tak samo jak zrobili Xboxa One Xa z e, Xboxem, no One Xa zrobili z Forza Horizon cztery i Motorsport siedem. Właśnie tak to właśnie jest. A nie wiem, czy wiecie, ale chyba jest ulepszona ta grafika do tego, do... Ulepszona jest ogólnie ta gra do Xboxa One Xa, bo widziałem, pisało to w sklepie Xbox. Pokażę wam w innym odcinku to, ale to dzisiaj na tym odcinku to będziemy grać se. No gramy sobie dalej, no. Auto oczywiście ma manual, ten, którym jeżdżę. Myślałem, że to Ferrari będzie miało, nie będzie miało manuala.
Another great result.
Dobra, mamy osiemset tysięcy kredytu, dobra. Zbieramy, o, do szóstego, już za niedługo będzie koniec.
Ogólnie to słuchajcie, ziomeczki, e, na od-, będzie coraz więcej odcinków z gry Forza Horizon. Znaczy no, jest już na, jak najwięcej. Teraz będziemy, pojedziemy sobie e, na inne mistrzostwa, czyli tutaj.
In two hundred meters, turn right.
Gra, przyznam, że ładna jest. No grafikę ma super, mówiłem to już chyba.
Turn right. In one hundred meters, turn sharp right.
Jedziemy teraz ogólnie do... Może pojedziemy sobie teraz do centrali wymienić jakiś samochód. Może wezmę Dodge'a Vipera. O, widzia-, widziałem teraz, jak się zaświeciło. Ładnie tutaj reflektory, wszystko.
In one hundred meters, turn right.
Super, po prostu ta gra. Polecam ją, jak macie Xboxa One Xa czy One'a, to tam możecie sobie kupić tę grę.
Turn right. In two hundred meters, turn left.
Polecam bardzo.
Turn left.
Kierownicę do takiej fajnej gry też się opłaca kupić. Dobra, nie, ja chcę do tego.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, ziomeczki, e, jedziemy.
Recalculating route.
Dobra, warsztat Daka mamy. Zmienimy sobie na przykład samochód na... Co to jest tu? Na Viper... O, Vipera sobie weźmiemy. Ten Dodge Viper mi się naprawdę podoba. Wydaje mi się, że ten Dodge Viper to oczywiście jest najnowszy e, model w Forzie Horizon e, jeden. To jest najnowszy model. I, i, na, i w Motorsport ja cztery. Tylko że Motorsport cztery nie będę tak fajnie już nagrywał, bo ja, nie, ja muszę skombinować właśnie nagrywarkę do trzysta sześćdziesiąt fajną. Dlatego. Dobra, leci, pamiętajcie, lecimy po sto subskrypcji. Ta gra wyszła z sześć lat temu, czy siedem lat temu już wyszła. Nie, siedem czy osiem lat temu wyszła ta gra i ba- bardzo fajna jest ta gra.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Po prostu Forza
In four hundred meters, keep right.
Horizon to zawsze była super gra.
Keep right.
Ja to robię tak fajnie, że ja to nawet edytuję w KineMaster Show. Słuchajcie, ziomeczki, po wbiciu dziesięć łapek w górę pod tym odcinkiem, to pokażę wam, jak oczywiście zgrać filmy z, na, z Xboxa One'a na, X, na YouTube'a.
In two hundred meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Pokażę wam, ale po wbiciu dziesięć łapek w górę, pamiętajcie.
Come on.
Your car isn't eligible for this event, but you have one in your garage that is.
No.
Your car is way too good for this event. You'll have to downgrade it before the officials will let you enter.
Dobra, słuchajcie, widzimy się za chwileczkę. Dobra, to słuchajcie, ziomeczki, jesteśmy na kanale. E, lecimy dalej z Forzą Horizon jeden, słuchajcie. E, dwa tysiące dwanaście, to ja chyba miałem sześć lat wtedy. No miałem. Raczej. Ta gra super jest, po prostu gramy sobie w nią. To jest bardzo tego. Ja ogólnie to lubię bardzo grać w Forza Horizon, bo to jest najlepsza gra z wyścigowych. Ja według mnie na drugim miejscu jest Forza Motorsport, a na trzecim jest Need for Speed. No słuchajcie, mnie bardzo, ja bardzo wolę e, Forzę niż Need for Speeda, bo w Forzie chociaż jest taka kamera, widzicie teraz w środku, środek auta. Ja walczę teraz o to, by byleby wygrać. B M W Z cztery wziąłem, dlatego że ono jest szybsze, szybkie. Silva, Silva. Słuchajcie, ziomy, e, ja to tak ogólnie w tej Forzie to ja, ja zawsze na tą Forzę spędzam bardzo dużo czasu. Może kiedyś dla was nagram full gameplaya z tej gry. Dobra, trzecie okrążenie mamy. Forza Horizon trzy też się super grało. No grałem w pierwszą Forza Horizon trzy, ale sądziłem, że chciałem dla was kupić dwójkę i jedynkę, żeby nagrać, w... żeby wam pokazać, e, co w tych Forzach ogólnie co jest.
Ogólnie to ja tak w tę Forzę e, gram już prawie dwóch lat. W, w, w Forzę już gram, no, ogólnie w Forzę. W każdą Forzę, no tam to mam, akurat dostałem niedawno temu tą Horizon jeden, bo chciałem ją z wami nagrać. Podoba mi się ta gra, no bo tu można jeździć, palić gumy, driftować. Ogólnie to ja teraz jestem pierwszy, na pierwszym miejscu. I tu nie ma takich samochodów, na przykład jak McLaren Senna, czy takich tych nie ma tutaj, więc ja to ogólnie e, je-, jeździć będę właśnie w takim wyścigu, to można wygrać sześć milionów o dziewiętnaście tysięcy pięćset.
Nice! You really pulled that one out of the bag.
Słuchajcie ziomeczki, ja niedługo może nagr-, nagram z wami Jurassic Park.
My boys at the observatory want to see you and your ride again. We got some new races and a bigger pile of cash for the winner. See you there, dog.
Horizon rocks, yeah! Okay, you'll like this one.
Dobra ziomeczki,
Zachy Malik's fortune is so vast, he can basically do anything he wants.
jedziemy tam.
And what does he do? He buys the most expensive cars he can find and races them at Horizon. Dude, this one's for you.
Ja to ogólnie ładny ten samochód, środek ma ładny, ekranik już widzę ma ten samochód. Wszystko w nim ładne, no. Chciałbym mieć taki samochód w prawdziwym życiu, no ale no on dużo bardzo kosztuje ten samochód. Mi się bardzo podoba ten samochód, naprawdę przysięgam. Link znacie, znaj-, znajdziecie w opisie i piszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tej grze.
four hundred meters, turn right. Turn right.
Ale I jestem pewny, że w tej Forzie to tutaj jest bardzo dużo ciekawych rzeczy w tej grze, no bo tutaj są ciekawe auta do znalezienia. Przyznam szczerze, że grałem już na trzysta sześćdziesiąt w tę grę i naprawdę super się grało.
In four hundred meters, keep right.
Pozdrawiam Amortów, pozdrawiam e, Sano dwadzieścia, pozdrawiam również e, Urbex Małopolska, Rewianka pozdrawiam i pozdrawiam jeszcze, jak to się mówi, m-, po ludzku, Y O I siedemset dwadzieścia.
Keep right. Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp right.
Takich youtuberów pozdrawiam, którzy ogólnie grają w grę wyścigową. Need for Speed to słuchajcie, jak chcecie, to ja mogę kiedyś nagrać z wami Need for Speeda z dwa tysiące piątego, mogę go kupić. Nawet, nawet jak dobijecie do sub, bardzo dużo subskrypcji, do dwiestu subskrypcji, to macie już tego Need for Speeda razem z PlayStation dwa, jak to tam chcecie, czy, czy z Xboxem trzysta sześćdziesiąt, bo, bo tak będzie akurat. Przyda się, ale dużo subskrypcji potrzebuję. Ogólnie. To już jeden chyba z najnowszych, no najnowsze samochody to są. Dobra, słuchajcie, jak, jak, jak dojadę na miejsce, no to słuchajcie, to może by było na tyle. W następnym odcinku może tam dojedziemy. To będzie na tyle. Dzięki wam za oglądanie, dajcie lajka, suba i